Jogobella, Jogobella. <clears throat> Bez owoców. <clears throat> Sama chemia. Gdy spróbujesz, to wymiotujesz. A na kiblu eksplodujesz. Cześć, słuchajcie, w dzisiejszym odcineczku, słuchajcie, będziemy się skupiali, żeby zrobić bloki żelaza. Znaczy, popatrzcie. Ja sobie już to przypaliłem i mamy stak żelaza w skrzynce. Dobra, jest, doszliśmy. No chyba, że mamy wszystko połączone, okej. I tu mamy plus 9 żelaza, tutaj mamy wszystko, dobra. To teraz ile z tego będzie bloków żelaza? Dwa. Okej. Czekamy, aż się więcej przepali. Nie, z dziewięciu się robi. No, przepalaj się szybciej. A, i bym znowu zapomniał. Zostawcie bardzo dużo łapek w grę i subika z dzwoneczkiem. Dobra, pyk, pyk. Kolejny blok żelaza. I dwa bloki miedzi mogę zrobić. No to już nie będzie trzeciego bloku. A miałem jednak nadzieję, że tu wejdzie jakiś trzeci blok. Znaczy mieliśmy 33 żelaza. No to i tak to sporo. 15. level mam. I myślę, że coś sobie poenchantujemy. Co mnie bije? Ja zapomniałem, że ja tarczy nie mam. Jezus. No kurde, no nie umiem teraz stąd wypłynąć. Dobra, płyniemy sobie szybko do nas.
No właśnie, już myślałem, że tu się jakieś kolejne żelazo przepala. No ale nie. Dobra, git. Dobra, co będzie na sikierce? Sikierka to nie. Ochronka 2, żelazna klata. Proszę. Już mam żelazny hełm ochrona przed pociskami 2 i żelazna klata ochrona przed pociskami. Czy to dalej będzie? Nie. Wydajność 2. Myślę, że git. Na pewno poza odcinkiem bym zrobił kowadło i bym połączył ostrość 1 z wydajnością 2. Oczywiście będziemy szukali, jak się to nazywa. O. Ochrona przed pociskami 2 nam tutaj siadła. Będziemy też na pewno szukali, jak się to nazywa. Tego. Na pewno łuku i... O! Niezniszczalność. Łuku i kowadła będę też próbował zrobić. Ale no to już na to więcej żelaza, tak. Odkładamy se tu lazuryt. I słuchajcie, widzowie. Myślę, co by teraz zrobić. Nie wiem, co totalnie teraz zrobić na tym odcinku. O dobra, robi się noc. No to się od razu prześpimy. No i dobra, no i o, zjemy sobie. Pójdziemy sobie szybko po owce.
I teraz się tak zastanawiam, czy nie iść do kopalni. Czy na tym odcinku też właśnie nie iść do kopalni? Kurde, to jest ciężki wybór. No przecież tutaj. Wiecie co? Zrobię tu gdzieś jakąś taką wieżę obserwacyjną. Tylko nie wiem gdzie. O, dobra, tutaj. Dobra, czyli tam musi dojść. I idziemy sobie szybko po drewno. Dobra, mamy tutaj cobblestone'a. 40 to mi nie starczy. O, dobra, git. Dirta, tabliczki. Piasek to może nie, ale sobie jeszcze weźmiemy pszenicę. No to tak. Patryk! Czemu żeś pierdnął? Nie, bo tu mój brat siedzi obok mnie. Bo mył se w pokoju podłogi. No i teraz mu musi wyschnąć. Patryk się wstydzi teraz z wami przywitać. No dawaj, Patryk. Aż wyszedł z tego pokoju. Dobra, iś, iś, iś. Dobra. Będzie taka różnokolorowa wieża. Z różnego drewna, o. Tutaj damy tak.
Zrobimy tak, tutaj się to zakończy. Tutaj zrobimy taki wielki znak. O tak. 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 Zobaczmy, no nawet fajna. Teraz sobie tutaj szybko wejście zrobimy. Dobra, myślę, że tu crafting będzie git. Co ja w ogóle robię? Muszę ściąć drewno. Dobra, iś. Dobra, iś. No i teraz jakby to tu zrobić? A, trzeba to na pewno oświetlić. Dobra, pyk. Oświetlone. No i co dalej? No, nie chcę mi się robić drabinek. Dobra, to ostatnia, ostatnia rzecz, którą biorę z kreatywa. I jeszcze zabiorę, słuchajcie, szyby.
No i tutaj sobie można, o, jeszcze tak wyjść. A ja mam teraz świetny plan. Idę szybko po mączkę kostną. Dobra, niech to będzie takie coś. A jeszcze tu szyby. Nie wiem, czemu to akurat nożyczkami niszczę, no ale git. Dobra, wieża wygląda dość git. Idziemy teraz po mączkę kostną. No patrzcie, jaka fajna. Nie fajna? Mączka kostna, mączka kostna. Dobra, szybko i zrobimy mączkę. Pyk i idziemy dorosnąć to drzewko. A czy my możemy coś fajnego jeszcze zrobić w craftingu? Nie, już nie możemy nic fajnego zrobić. No to teraz tak. Akurat to duże fajne. Dobra, zostawię z tą mączkę. Dobra, iś. Patrzcie na to! Mega ładne. No to tak, na pewno zrobię też se kowadło. Ale to już raczej se zrobię, wiecie, poza odcinkami. Mogę sobie jeszcze w tym odcinku rozmnożyć te, jak się to nazywa, krów, znaczy tak, krowy i te drugie. Każdy z każdym. Level!
Co, levela nie ma? Dziwne, że nie ma levela. Zostawcie bardzo dużo łapek w górę, subika z dzwoneczkiem. To obowiązkowo. Dobra, pyk. 9 wełny. To do składu wełny. Tutaj będzie skład wełny. Dobra. Tutaj se dywanik schowamy. To, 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 to. Mamy zenchantowane rzeczy, wszystko git. To ja się z wami żegnam, papatki.